Masz 65 lat lub więcej, dorobiłeś się własnego mieszkania, ale brakuje Ci na niektóre wydatki? Teraz Twoje mieszkanie może pracować dla Ciebie. Pobieraj dożywotnią rentę i ciesz się życiem. Dzięki wypłacanej co miesiąc gotówce będziesz mógł ze spokojem pokrywać wszelkie koszty i zobowiązania. Dodatkowe środki pozwolą Ci też korzystać z życia i realizować swoje pasje, chodzić do kina czy teatru albo podróżować. Skontaktuj się z konsultantem pod numerem telefonu 801 801 841 i dowiedz się, ile może wynieść Twoja comiesięczna renta dożywotnia. Fundusz Hipoteczny Familia świadczy rentę dożywotnią w Polsce już od ponad 10 lat.